Pan przyszedł na świat, by otworzyć oczy niewidomych, wypuścić z zamknięcia jeńców i z ciemności więźniów. Zatem prośmy wspólnie Boga.
O odwagę do głoszenia prawdy dla ludzi Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O gorliwość w modlitwie i składaniu duchowych ofiar za Kościół, dla sióstr zakonnych klauzurowych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O pokój między narodami, a także ludźmi odmiennych poglądów w naszej ojczyźnie i w rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O wolność dla niesłusznie skazanych i zadośćuczynienie wynagradzające poniesione przez nich straty moralne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O nawrócenie i ducha uczciwości dla oszukujących i wykorzystujących swoją pozycję w społeczeństwie do wzbogacenia się cudzym kosztem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O cierpliwość, pokój serca i pokorę w sytuacjach niesłusznych oskarżeń i oszczerstw kierowanych pod naszym adresem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O wieczne zbawienie dla wszystkich, którzy oddali swoje życie na Golgocie Wschodu, szczególnie którzy zostali pomordowani w mordzie katyńskim, polecamy z imienia kapitana Jerzego Myszkowskiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, wejrzyj na pokorę i cierpliwość, z jaką Twój jednorodzony Syn zniósł mękę i śmierć dla naszego zbawienia. Tobie chwała i cześć na wieki wieków.